Nazywam się Iwona Niemczewska, jestem szefem kuchni restauracji Z Drugiej Strony Lustra w Szczecinie. Dzisiaj przygotuję dla Was risotto, risotto z białymi, zielonymi szparagami oraz szynką. Serdecznie zapraszam. Do naszego risotta potrzebujemy 400 gramów ryżu, może być to Arborio, Vialone lub Carnaroli, pęczek lub dwa pęczki szparagów, 250 gramów szynki, jedna duża cebula posiekana w kostkę podobnej wielkości jak ziarenka ryżu, oliwa extra virgin lub olej z esencją masła, 100 gramów masła, kieliszek i to duży białego wytrawnego wina, może być Riesling, 1,5 do 2 litrów bulionu warzywnego, najlepiej zrobić tak jak widać na ekranie z resztek szparagów, do tego 100 gramów tartego parmezanu lub innego sera, który macie, sól i pieprz. Dwie patelnie stawiamy na źródło ciepła, na obie nalewamy tłuszcz, może być to olej z esencją masła, oliwa extra virgin lub masło. Na jedną cebulkę, a na drugą pokrojoną w paseczki szynkę. Chodzi o to w przypadku cebuli, aby się ładnie zeszkliła, czyli jak gdyby stała się taka przeźroczysta, a jeżeli chodzi o szynkę, zależałoby mi, żeby się stała chrupka. Dlatego nie za duży gaz, czy tam indukcję, co macie w domu. I czekamy, aż się nam resztka tłuszczu wytopi i staną się paseczki chrupkie. Mieszamy od czasu do czasu zarówno cebulę, jak i szynkę i zwracamy uwagę, aby po bokach nasze naczynia były czyste. Gdy już cebula nam się ładnie zeszkli, czyli jest taka przeźroczysta, dosypujemy ryż. I ten sam efekt chcielibyśmy uzyskać w przypadku ryżu, czyli mieszamy ryż wraz z cebulą, otaczamy poszczególne ziarenka tłuszczem, który mamy pomiędzy cebulą i w tym momencie chwilę to trwa, kilka minut. Zobaczycie na samym końcu, jak będzie wyglądał ryż z cebulą. Oczywiście w międzyczasie pilnujemy naszej szynki, przerzucając ją od czasu do czasu.
Kieliszek białego wina i to duży, lecz tym razem go nie wypijemy. W całości wlejemy go do naszego ryżu z cebulką. To on wchłonie aromat wina. Oczywiście alkohol pod wpływem temperatury wyparuje, ale aromat pozostaje. Najlepiej użyć wino wytrawne, może być to Riesling, zależy kto co lubi. Ogólnie cały czas mieszamy. Wino powinno wyparować, a część wina powinna wchłonąć w ziarenka ryżu. Także pamiętajmy o tym, abyśmy mieszali. Risotto ogólnie jest daniem, które polega na tym, że mieszamy w garnku cały czas. Gdy wino odparuje, dodajemy bulion. Ważne jest, aby wlać nie za dużo tego bulionu. Zobaczcie, zaledwie pokrywamy ryż i odrobinkę więcej. Po chwili dodajemy białe szparagi, które są twardsze i wymagają dłuższego gotowania. I znowu mieszamy wszystko razem. Słuchajcie, risotto możemy zrobić z najróżniejszymi dodatkami. Jest to bardzo fajne danie, dlatego że sycące, więc w jednym garnku możemy zrobić danie dla wielu osób, nawet dla 10, a dodatkami może być naprawdę wszystko. Mogą być to warzywa, może być to dynia, mogą być tak jak my tutaj robimy szparagi, mogą być grzyby, może być risotto alla milanese, czyli z szafranem, owocami morza, ze wszystkim. Także cokolwiek chcecie, to róbcie. W międzyczasie oczywiście doprawiamy zarówno solą, jak i pieprzem. Jedno, co jest istotne, gdy przygotowujecie risotto, aby pomyśleć o tym, jaki to jest dodatek. Jeżeli to są grzyby suszone, to musimy je wcześniej namoczyć. Jeżeli są to składniki twarde, to dodajemy na samym początku gotowania risotta. Natomiast niektóre składniki są delikatne i dajemy je na samym końcu. Także zawsze zastanówmy się, ile dany składnik byśmy gotowali i w odpowiednim momencie dołóżmy go do ryżu lub zróbmy go osobno i dołóżmy na samym końcu. Natomiast musimy zawsze pamiętać o tym, aby nasze risotto było smaczne i kremowe. W jaki sposób uzyskamy to kremowe risotto? Jest kilka istotnych warunków. Po pierwsze, musimy używać określony ryż do risotta, tak jak mówiliśmy arborio, najbardziej popularny chyba w Polsce, i w odpowiedni sposób z nim postępować. Absolutnie nie płuczcie ryżu, gdyż w tym momencie usuniemy skrobię, która powinna być oddana właśnie do tego płynu, który dodajemy co moment. Także nie płuczemy ryżu, ryż zawsze wrzucamy na patelnię suchy. O kremowość naszego risotta zadbamy również na samym końcu. Wrzucimy do niego masło i ser. Przykryjemy pokrywką. W tym czasie masło i ser się rozpuszczą. Następnie wymieszamy bardzo dokładnie i to spowoduje dodatkową kremowość. W międzyczasie wrzucamy zielone szparagi, które wymagają bardzo krótkiej obróbki. Możemy je jeść nawet na surowo, także można je wrzucić w ogóle na samym końcu, w zależności od upodobań. No i znowu, jak zawsze, mieszamy. Po chwili dodamy po raz kolejny nasz bulion.
Oczywiście tak jak poprzednio cały czas mieszamy risotto, ale w międzyczasie zwracamy uwagę na naszą szynkę. Zależy nam, aby była fajna, chrupka, by cała woda z niej odparowała, a nadmiar tłuszczu zbierzemy ręcznikiem papierowym. Przesuniemy z jednej strony patelni na drugą i ostrożnie, aby się nie oparzyć, nadmiar tłuszczu zbierzemy i to samo uczynimy w drugą stronę. Taka technika kucharska, która ułatwia życie. Nie trzeba przesadzać przez sitko, ale uważajcie, abyście się nie poparzyli. Finalnie nasza szynka jest gotowa, chrupka, bez nadmiaru tłuszczu, także zbieramy ją do miseczki. Patelnię jeszcze wykorzystamy, aby zrobić główki szparagów, które wrzucamy i chwilę podsmażamy. Zależy nam, żeby były chrupkie również.
Wiesz, jak to pięknie wygląda? Taki zbliżony ryż.
Za bardzo posolimy i tato nie zje.
Więcej dla nas.
Podczas gotowania próbujemy smak naszego risotta i doprawiamy. Na początku nie za dużo soli sypiemy. Nie wszyscy lubią dużo soli, tym bardziej, że na końcu dodajemy ser, który również może być słony, ale tak odrobinę dosalamy i dopieprzamy. Tak jak wspominałam wcześniej, wrzuciliśmy masło, wrzuciliśmy ser, przykryliśmy pokrywką i chwilę czekamy, aby nam się to wszystko rozpuściło. Za moment mieszamy. Na samym końcu ponownie sprawdzimy doprawienie, czy pasuje nam smak. Jeżeli nie, dołożymy jeszcze trochę soli, trochę pieprzu i nasze risotto będzie gotowe. Oczywiście na samym końcu dorzucimy jeszcze szynkę i będziemy mogli serwować. Zapraszam na risotto, biało-zielone szparagi, do tego szynka i u góry główki szparagów. Smacznego. Proszę pana. Jeszcze kwestii szparagów, słuchajcie. Mamy zielone i białe szparagi. Białe szparagi zawsze obieramy, natomiast zielone nie. I białe i zielone szparagi sprawdzamy w ten sposób, czy są świeże. Tutaj patrzymy, czy są soczyste. Te szparagi niestety już leżą, także nie są takie najświeższe. Zawsze robimy taki ruch i w tym miejscu szparag nam się łamie, gdzie jest zdrewniały. I w przypadku zielonych szparagów obieramy tylko te wypustki w ten sposób.
I samą tą końcówkę możemy też obrać, jeżeli byśmy chcieli prezentować cały szparag. W ten sposób szparag przygotowany nadaje się do jedzenia. Jeszcze raz smacznego.